Mądrości moja, gdzie jesteś? Barbara Lojtek. Mądry człowiek po szkodzie, mówili, a głupi wcześniej jak but z lewej czy prawej nogi. Co za różnica, gdy słoma z butów wystaje, a w głowie woda sodowa. Człowiek mądry po szkodzie, mówili. I czas minie, i siwy włos na głowie zostanie, a on dalej głupi jak był, tak jest.